Ktoś chce ananaska?
Ja poproszę.
Mhm.
Nagrywasz? No da, to dawajcie, no.
Dobra, nie pytajcie się ciągle, czy nagrywa, no. Dobra, od tego momentu się skupcie.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
<laughs>
O kurde, już się zaczęło.
O fuck. No nie, teraz skróty mi się pomyliły, już nic nie pamiętam. Bo przed chwilą grałem ten.
<laughs>
Przed chwilą grałem teranami i nie pamiętam jak. <laughs> Ej, gdzie jest Matrix?
Może mu zlaguje komputer, <laughs> tak się
Ja nie wiedziałem, że tak w ogóle się da.
Oczywiście, że tak darło, chińskie hakery tak zawsze robiły.
<laughs> Ej, tylko bez hitu wrzucaj.
Odszedł, wyszedł! Wyszedł! <laughs> Wyszedł zielony.
Jak wyszedł? Kto wyszedł?
<laughs> I zielony wyszedł.
Jeden gościu wyszedł.
Tak się wygrywa w StarCrafcie.
<laughs> Pierwsza wygrana. Pro taktyką rozjebać Matrixa.
Wykikuj, wykikuj od razu, wykikuj.
Przed kolejką.
Kikuj go.
Jest!
Jest. <laughs>
<laughs>
Ej, musimy to... Nie, wrzucamy to, wrzucamy to.
Ej, dobra, musimy to wygrać, bo jak to przegramy.
To by była beka.
O Boże.
O.
Masz jedno czy dwa wejścia?
<laughs> Nic nie widzę, zapłakałem się z tego wszystkiego.
Aż mi się płakać zachciało.
Marek, jedną czy dwie rampy?
No kogo obchodzą wejście, jest 4 na 1, ty debilu.
<laughs>
<laughs> Dwóch ich jest!
O ja.
To ty masz w kapusta?
Dobra. Dobra, dobra. <clears throat>
Ej, nie, dobra, ale to już wrzucamy, tak?
No Daniel, no!
To wrzucamy na twoją starą co najwyżej.
Dany
Gramy no.
próbuje workoutować, jak działa edycja wideo.
Co za kret.
<laughs>
To byłby tak idealny film, gdybyś się nie spytał wtedy.
O.
To wytniesz, Boże.
Tak to wstawimy.
Pojedynczego audio, jak się nagrywa klapsa przez Konara.
Weźmiemy właśnie tutaj to, no, logo. Dobra, teraz już nie gadamy o tym.
Twój stary logo, Boże.
Dobra, od następnego filmu, bo teraz to już po prostu...
No, wycinamy to i robimy, wiecie.
No, wyciąć ci mordę?
<laughs>
A też jak się mieszka w Wejherowie, to się nie wie.
<laughs> Bez kitu. Oni nie wiedzą, co to kultura grania w StarCrafta.
Chciałbyś, wytniesz to i tyle. Dobra, gramy teraz już na poważnie. Znaczy, tak jak zawsze.
<laughs>
<laughs> No, robimy masnuki.
<laughs> Serious business.
Płakać mi się chce.
A już się popłakałem.
No ja mi już łzy lecą po prostu od 5 minut. Jak zaczęliśmy spawać, nawet nie wiedziałem, że tak się da.
Bo jesteś piczką.
<laughs>
Ale czemu ci śmiesz jak taki niedorozwinięty grubas?
No trochę jak ty.
Jakbym Cartmana oglądał.
Wejherowo to jest...
Tylko że na żywo.
Ale autentycznie. Ja już sobie takiego gościa z trzema podbródkami, który się śmieje do StarCrafta.
Ech.
Ach.
Jezus Maria, no pylony i pylony mu się zachciewa.
You have not enough minerals.
Idę skautować, bo to...
Zaczepię, może zapylę.
A.
O Boże.
<laughs>
Blokuj tu lepiej, blokuj tu. Blokuj.
Chcecie blokować na jednego gracza. Chyba to
No nie wiem.
Dwóch jest!
Nie.
Dwóch jest, no. Dwóch jest przecież.
Na pewno?
No, wyszedł zielony i pomarańczowy, którego wyliło.
No i potem jasno-niebieski jeszcze wyszedł.
Ej, to czemu mu nie zrobimy jakiegoś cheese'a im czy coś?
Jak się czat włączało? Czekaj.
Gdzieś tam jest
Tam. Gdzie był czat?
Jaki czat?
Czat!
No enter po prostu, nie?
Ale historię czatu w sensie, no.
message log mam.
A to...
O fuck, trzeba się przebrnąć przez cały ten spam. Nie, nie jest pokazane, to wychodzi.
You have not enough minerals. You have not enough minerals. You have not enough minerals. You have not enough. You have not enough minerals.
<laughs>
<laughs> Ej.
<laughs>
<laughs>
Boże.
You have not enough minerals.
Ja to w sumie już idziemy na nich.
Co ja robię?
No już tylko sentry mi się skończą robić.
Co?
Tylko mi się sentry skończą robić.
No tak.
Po co ci?
Sentry.
Po co ci?
O jaka bieda, o Jezus. Miałem 11 workerów na kurwa jeden gaz.
Co? <laughs> Co?
Misklika zrobiłem i miałem ten 11 probów na jednym gazie postawione.
Jest. Gratulacje po prostu.
Protaktik.
I jaki protaktik.
W końcu Michał.
<clears throat> Dobra, gdzie idziemy?
No bić ich, no.
I to jest za tobą Bloody.
Już mamy tyle woja, że można by ich
Ale kumasz ten promu?
Za Artemisa.
Dobra, idę już. Gdzieś tam się do nich wchodzi. Oni tu mają, nie?
Hej.
No.
No tak, tak.
Nie wiadomo, gdzie są afterzy, sprawdźcie.
No to ty, Dany, pójdziesz na drugą stronę. Ty, Dany, idź tam.
No ja nie mam jeszcze, żeby z czymś iść.
Marek, otwórz.
Ale idź po prostu zobacz, oni nie mają niczego. O, tu są. Kanony robią.
No co ty? Spuszczę nukę na nie. No nie, no przestań. To ty masz wodę z mózgu.
Co tam się dzieje?
Przecież oczywiście to nie jest główny pylon.
No tam są te...
Czekaj, ja robię banshee.
No i tak to się rozgrywa.
O, spuszczasz. Tak.
No.
Sweet. I wchodzimy.
O, no idzie. Pytonga rozwalić. Good. Bić probówki.
O, idą te.
O, próbki już straci wszystkie.
Chłopcy. O, mój gości biedny.
Tu jest jeszcze pylon. O fuck, oni mają... Wow, wow, wow.
Co mają?
Jak się nazywa te chodzące gówna zerg? Czekaj.
Nightcrawlery?
Nie, nie. Te to tylko naziemne biją.
No.
Roache.
Aha, a to nukę na nie spuszczę.
<laughs> A na co byś nie spuścił?
<laughs> Na twoją starą.
Nie zrozumiałem.
Na twoją starą pedale będzie.
Aha. Aha, aha. Aha.
<laughs> Śmieję się, jak się ruchali.
Patrz tutaj, co się dzieje. Ej, no słuchajcie, bo idą, wjazd nam robią roachami. Zobaczcie, ile roachów.
Słyszę.
Idę, spuszczę się na nie, spuszczę. Tylko utrzymajcie je.
Wiecie, że to jest jeden typ?
No zaraz.
No, ogarnąć jednostki, sentry tracicie. Czekaj, ja ich banshee rozwalam.
O tak, jedno banshee.
No właśnie, banshee. No ale jedna banshee wystarczy.
Starczy. Przecież oni takie nie mogą uderzyć nawet.
No nie, akurat przejdą koło naszych pylonów.
No co? IP.
Ja bym jakąś nukę spuścił, ale chyba mi się nie uda.
Dobra, środek jest stracony, bo jesteśmy lamami. Gramy 4 na 2 i nie możemy sobie poradzić.
No to przegramy.
O fuck, mutalisk mnie jedzie.
Ich trzeba zebrać dobrze.
To zbieraj. Poszli sobie gdzieś, nie widzę gdzie. I macie troszkę bezpadu?
No mamy.
Dawaj. O, dzięki. Fucking.
Dobra, ja będę kolosusy robił, tylko najpierw pójdę na skauta.
You require more Vespene gas.
Oh fuck, ale ten typ tego ma.
Ale gdyby mi się udało, to bym się spuścić.
Jak on tego tyle zrobił?
No bez kitu, ja się boję.
O ja, jest grubo.
Idą, idą. Jak dobra nuka będzie, to koniec na nich.
Tak, mhm. Na mutale nuka, nie?
No, czemu nie?
No
Zobacz
No i mutale
jest.
tutaj, co się dzieje.
bije też.
Znowu moja expa.
Dobra, już idę, bijemy. Ale do dupy nukę dałeś.
No nie puszczaj nóg!
Sprowokujcie ich tu, no.
No tak!
No, jak?
Zdupujcie, Marek.
No bo po co prowokować
Nie no, idziemy na nich, idziemy na nich, chodźcie.
ofensywę? O, dobrze, zniszczcie tego.
Przecież oni mają overseera.
Świetnie. No i są na dolnym punkcie widokowym chyba.
Bijemy wtedy. Chodź.
Idziemy, no, jak coś to ja nukę puszczę.
Nigdzie ich nie ma.
You must construct additional pylons.
To na O, przepraszam, na bazy. Idziemy.
No to chodźcie. No to rusz się. Brother Blood.
No już, już.
No właśnie nie.
No, zjeżdżamy.
O, z tyłu, z tyłu.
No widzę.
Gdzie nuca?
Nie było po co w sumie.
Nie ma po co, no to nie puszczam. Albo puszczam jednak.
No.
Tak, tak, puszczaj, puszczaj. Zabiję ci ghosta.
Boże, no czemu mi zablokowałeś wszystkie ghosty dany? Dobra, nie mam żadnego ghosta już teraz, świetnie.
Ja jestem na jej mówię.
Czekaj, ja ich Banshee rozwalam. Lol, oni nie mają nic na Banshee. Jakie lamusy.
Pozdro, idziemy. Ej, nie bijmy Protossa, tylko Zerga.
Jak ktoś ma więcej wyspanu, to może dać.
Jak ktoś chce minerałów, to mogę dać dużo.
O, ja chcę. Ja z chęcią wezmę. O, dzięki.
You have not enough minerals.
Za wstyd z takim 4 na 2 tak długo się pieścić, nie?
Idą. Bo dalej. No, zero czy.
Ale bądź co bądź to pierwsza gra, w której <laughs> sobie stworzyliśmy sytuację do zwycięstwa.
Przez spam!
No.
Poczekaj, poczekaj, już idę tymi.
O fuck.
Idę tutaj moimi kolegami. Wycofaj troszkę, wycofaj na razie. I tutaj chodź. Ja już idę tutaj tymi.
Ma ktoś tego wyspanu więcej?
Nie. Dla ciebie to nigdy.
Nie, właśnie.
Ale chciałbyś.
Brudasie.
Chciałbyś, nie mógł, jesteś taki useless.
Czekaj, moje Banshee na bloku. Czekaj, armię zbiorz, no.
Bez kitu nawet jednej... Nie, zabiłem jedną jednostkę w tej grze w sumie.
Bo jesteś useless.
O wow. Co wow.
Mu? O! Którym piłkę?
No ale nuka.
Gówniana.
Bardzo dobrze. Bijemy ich.
O ja. Nie jest dobrze.
Czekaj, oni nie wiedzą, że mam Banshee, bo nie widać, bo jest za duży motłoch. Bo nie wiedzą, że ich jadę z góry. Widzisz? Padli jak szmaty. Idziemy tam. Tam sami się nie pieści.
Kolosusy.
A ja produkuję po 12 marinesów na sekundę.
Fajnie, że teraz.
No nie widać ich.
Zaraz zobaczysz.
Your allies are in battle. You have not.
Spuszczę ten nukę na wasze wojsko, będzie śmiesznie?
Nie.
Bardzo. Będzie przebojowo.
<coughs>
Konflikt w rodzinie na pewno... Wow, nie wierzę.
O, wow, bez kitu wygraliśmy.
<laughs> Co za porażka.
Brąz.
<laughs>
Jest! Pierwsze w lidze.
Brąz! <laughs>
Jest!
Osiągnięcie, kwalifikacja w lidze.
Ale dobra.
Jest!
Ja jestem drugi na overview, ja...
Weź włącz Frapsa jeszcze raz. Teraz nagrywamy bez Daniela, który mówi, że nagrywamy.